Zapraszam dzisiaj Bliźnięta na czytanie miesięczne na styczeń 2023. Na początek serdecznie Wam dziękuję za lajki, subskrypcje, komentarze, które są dla mnie bardzo miłe, bardzo ważne. Przypominam Wam też, że czytanie jest ogólne i nie będzie na pewno rezonować ze wszystkimi, no bo to jest niemożliwe. Tym bardziej, że to jest czytanie długoterminowe. Proszę tego też nie brać jako wyrocznie. Proszę to traktować jako swego rodzaju wskazówkę, podpowiedź, poradę. O, coś się tu... Z jaką energią wchodzicie? Co jest podstawą tego? Co pomaga lub przeszkadza? Co odchodzi? Co przychodzi? Co w głowie, w myślach, w planach? Jaka jest energia przy Was? No, siła, czyli dobrze. Z zewnątrz. Czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i wynik. O, też fajna energia. Czyli pokazane są silne energie, silne osobowości. Miecze. No, wasza energia bliźniąt. Dużo myślenia, zastanawiania się, blokowania się, autosabotaż, czyli sami sobie tutaj robicie klateczkę, czyli się zamykacie w sobie. Za dużo myślicie, tworzycie za dużo historii. Niektóre mogą nie być zgodne z tym, co sobie wymyślacie. No, tak jest tu pokazane. I potwierdzeniem tej karty jest tu ta karta. Siedzicie, myślicie, zastanawiacie się, żyjecie jakimiś wspomnieniami, melancholia, takie lenistwo, takie skostnienie, takie po prostu nie wiecie sami, co z sobą począć. Blokada na uczucia, związek skostniały jakiś taki, który po prostu nic się tam w nim nie dzieje, nie ma tego, takie po prostu przyzwyczajenie jeden do drugiego.
I rycerz buław w odwrocie. <clears throat> Czyli no nic się nie dzieje, no bo ten rycerz buław to mówi o tym w pozycji prostej, żeby coś szło do przodu, a tu nic nie idzie do przodu. No. Nic nie idzie do przodu. A jeżeli już, to myślicie o jakimś lowelasie, no, baran, lew, strzelec. Może po prostu też z powodu tej osoby na przykład nic się nie dzieje. No, może jesteście zablokowani na uczucia przez tą osobę. Może mieliście jakiś romans z jakąś osobą, albo dopiero przyjdzie jakiś taki niezdecydowany, wpadnie, wypadnie, lovelas jakiś taki, który troszeczkę wam namiesza. No bo jeżeli w waszym związku nic się tu pozytywnego nie dzieje, to może być tak, że wy tutaj się skusicie na jakąś taką osobę, która by was tu pocieszyła. No, też tak może być. Ale jeżeli nie osoba, to może być tak, że wy tu siedzicie zamknięci i nic nie robicie. Nic, nie wyjeżdżacie, nie robicie, nic, po prostu wam się nie chce. A co jest podstawą tego? Że nie czujecie na przykład takiego szczęścia. No, bo ta trójka kielichów jest w odwrocie. Może być, że to jest związane z jakimiś dziećmi też, bo to słońce mówi też o dzieciach, że może tutaj nie możecie się dogadać z jakimiś dziećmi, albo czujecie się nieszczęśliwi z powodu jakiegoś lwa. Tutaj jest lew i tutaj jest lew. Tu jest też baran, lew, strzelec. Tutaj też baran, lew, strzelec. Może być, że z powodu takiej osoby się nie czujecie szczęśliwie. No, też tak może być. Może być, że tu jacyś fałszywi przyjaciele. Nie wiecie dobrze nawet, że tacy są obok was. Może, że tutaj nic po prostu szczęśliwego wam się nie dzieje, no, w tym związku i dlatego tu taka jest nuda. No. Związek jest, ale nie ma tam pełni szczęścia. Co pomaga lub przeszkadza? No może być, że przeszkadza wam jakieś nowe uczucie do jakiegoś takiego właśnie tego baran, lew, strzelec. Ale ta osoba, ona jest despotyczna, narzucająca, która chce wami rządzić.
Może się panie zakochały, które w jakimś takim człowieku, a ten człowiek, no niestety, nie daje wam radości, nie daje wam uczucia, jest trochę no, lew w odwrocie, skupiony na sobie, dbający tylko o siebie, może być apodyktyczny, narzucający, stwierdzający, że on rządzi, bo on ma rację i jego racja jest najważniejsza. No. Może być, że poznajecie jakąś taką osobę, albo macie w tym związku taką osobę, no, apodyktyczną, narzucającą. Może to wam przeszkadzać w otwarciu się na przykład. Na przykład na coś nowe. Może być, że to będzie co przeszkadza, a to będzie co pomaga. Że przeszkadza wam ta osoba, a pomaga wam coś nowego, że poznaliście kogoś nowego. I teraz tu coś by się może rozwinęło, jakieś uczucie. Byście chcieli wyjść z tego związku tutaj. Albo z tej sytuacji tutaj, która was blokuje. Co odchodzi? Odchodzi bliźnięta waga wodnik, albo odchodzi jakieś szpiegowanie, jakieś plotki, coś nowego, co tu było, jakaś niedojrzała osoba. Nie możecie tego też tutaj zakończyć. Świat jest do góry nogami, czyli karta brama zamknięta, nie ma kontaktu z ludźmi. Może być, że giermek mieczy również oznacza kontakty, czyli informacje, czyli nie ma przepływu informacji. Ale to będzie odchodzić, czyli z zewnątrz jakieś przyblokowanie, jeśli chodzi o informacje, będzie odchodzić. Jacyś plotkarze też będą odchodzić. Jakieś złośliwości, jakieś osoby wścibskie też będą odchodzić. Ale fakt faktem, że wy tutaj no, niezbyt się czujecie szczęśliwi z jakąś osobą. Mi się wydaje, że to jest ta osoba z tego trygonu ognistego, bo tu jest dużo energii ognistej. Tu, tutaj, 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 jest tutaj, tu jest prawie sama tu energia ognista. Zaraz zobaczymy, co przychodzi. No przychodzi jakiś, tu znowu ognista, strzelec, baran, baran, lew znowu. I tutaj jest pokazane tak, że brak równowagi, brak harmonii, jakieś tam, nie wiecie, w którą stronę iść, stoicie na rozdrożu, czujecie się niestabilni.
Nie wiecie, co zrobić. Tu związek, jeżeli jest, to gdzieś nie czujecie, żeby on był zgodny. Niezgodność charakterów może być. Chcecie zakończyć ten związek. Musicie jakąś decyzję podjąć. Może być też, że nie możecie podjąć jakiejś decyzji, bo nie czujecie pewności, nie czujecie spokoju wewnętrznego też. Co w głowie? W głowie walka. Znowu jest ten król, król buławiany. Walczycie z kimś. Baran, lew, strzelec. Znowu tutaj te energie. Walczycie z jakąś osobą. Czyli tu mi przychodzi na myśl, że panie spod znaku bliźniąt mają osobę z trygonu tego ognistego baran, lew, strzelec. Może to być, że to jest baran albo lew. No strzelec też się pokazuje. No, baran, lew, strzelec. I teraz wy tu macie tą osobę taką apodyktyczną, rzucającą wam kłody pod nogi, która wam narzuca jakieś rzeczy. Nie czujecie, żeby to było wasze. Czujecie, że żeście utknęły w jakimś związku, z którego nie umiecie wyjść, bo świat jest w odwrocie. Trzeba byłoby coś zakończyć, a nie umiecie tego zakończyć. Rozpocząć coś nowego. Nie? Walczycie tu. Walka, przeciwstawianie się, stawianie na swoim, asertywność wobec tej osoby. Chcecie zapanować nad czymś. W głowie myślicie, że chcecie wy panować nad swoim życiem, a nie żeby wam ktoś panował nad waszym życiem. Przy was jest lew. No. I szóstka tych mieczy w pozycji odwróconej. Jeżeli to jest osoba lwa przy was, to nie ma z nią postępu. Nie ma szczęścia, nie ma postępu. To jest lew, cały czas pokazany lew. Nie ma z nią radości, nie ma postępu, nie ma rozwoju, nie ma szczęścia, nie ma odczuć jakichś takich radosnych. A jeżeli to nie jest lew, tylko energia, to wy tutaj, mimo to, że czujecie siłę i odwagę, nie możecie ruszyć. Karta brama zamknięta znowu. Nie możecie ruszyć czymś. Dlatego mi bardziej przychodzi, że osoba tutaj was blokuje na ruch. Z zewnątrz znowu blokada na wyjazd. Czujecie się nieszczęśliwi. Brak zaufania, brak nadziei. Kłótnie z zewnątrz, sprzeczki.
Co się dowiadujecie? Co tu, czego się nie spodziewacie? Nie spodziewacie się, że wyjdą jakieś informacje na jaw o jakiejś osobie ukrywanej, jakiejś kobiecie może być, że miał ktoś kobietę w ukryciu, że jakiś romans. Może być też, bo królowa kielichów i ta się poświęcają bardzo w miłości w domu, że wyjdziecie z tej energii. Koniec poświęcania się, koniec bycia ofiarą, koniec bycia tutaj opiekunką w domu. Zakończenie tej energii. Tu jest rak, skorpion, rak, ryby. Może być, że pojawia się też taka osoba, ale ona nie jest stabilna emocjonalnie. Albo wy nie będziecie stabilni emocjonalnie, szczególnie panie. Jeżeli tu po prostu, bo tu widać jakąś taką trudną sytuację z jakimś człowiekiem właśnie z trygonu ognistego. I na koniec jest tu cesarz. I ta czwórka kielichów jest znowu na samym końcu. Była na początku z tym baran, lew, strzelec i jest na końcu znowu z tym baranem. Czyli wy tu siedzicie, pokazane jest na początku, w tej czwórce kielichów zablokowane, nie umiecie się wydostać z tego skostniałego związku, z tej energii zastanawiania się, no to tu jest w odwrocie. Wychodzicie z tej energii w końcu. Na koniec pokazane jest, że wychodzicie z tej energii, wychodzicie spod panowania tego cesarza, tego męża, tego szefa, tego ojca, albo po prostu ta energia będzie mówiła o was, że wy tu teraz będziecie panować nad swoim życiem. Wy podejmujecie decyzję, nie ktoś będzie za was podejmował decyzję. Tylko wy będziecie podejmować decyzję, wy wychodzicie z tego skostniałego związku. Tak mi się tu pokazuje. Dużo energii tutaj, dużo energii właśnie tej energii takiej ognistej. No i teraz tak, zobaczymy jeszcze tu na końcu dla Was przesłanie.
No przesłanie jest takie, żebyście może tak nie były ofiarą właśnie, bo tu jest pokazane wyjście z tego poświęcania się. Czyli nie bądźcie ofiarami, nie poświęcajcie się, ale też pokazane jest zatrzymajcie się, zastanówcie się nad tym, co się wokoło was dzieje, nad waszą sytuacją. Poobserwujcie, spojrzyjcie też na sytuację z innej perspektywy. Osoba spod znaku ryb też się tu pokazuje, czyli tu skorpion, rak, ryby też, tu jest rak też. Czyli może być, że tu się pojawią jakieś osoby z trygonu właśnie wodnego do was, bo tu jest taka pokazana ta sytuacja. No. Tak więc tyle dla bliźniąt. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.